Dzień dobry Państwu, witam w programie Magazyn Samorządowy, a dziś naszym gościem jest Pan Hubert Pasiak, wójt gminy Zbuczyn. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dobiega końca, to był rok pełen sukcesów, na pewno dla Pana. Jaki to był rok pod tym względem inwestycyjnym?
Tak, to był rok ciężkiej pracy. Właściwie cały rok to bardzo wiele inwestycji, mniejszych, większych, ale wszystkie trzeba dopilnować. Więc faktycznie sporo się działo. Gmina Zbuczyn jest bardzo dużą gminą, to jest czterdzieści trzy miejscowości, czterdzieści sześć sołectw, więc nawet je, jak weźmiemy pod uwagę sam fundusz sołecki, no to każdy, każda miejscowość ma swój fundusz, trzeba to wydać. Czasem to w jednej miejscowości jest szereg zadań, nie, nie, nie jedno, więc pracy jest dużo. Były też duże inwestycje. One oczywiście najwięcej uwagi trzeba było poświęcić. Oddawaliśmy oczyszczalnię ścieków w tym roku. Inwestycja finansowana z Polskiego Ładu w kwocie ponad dwanaście milionów złotych. Jesteśmy w trakcie prac odbiorowych po skończonej kolejnej inwestycji właśnie z Polskiego Ładu, przedszkole gminne w Zbuczynie. To jest też kwota ponad dziesięć milionów złotych. Uruchomiliśmy remonty, modernizację dróg, budowę dróg i chodników. To jeden w, w, w bloku też ponad dziesięć milionów złotych, też z Polskiego Ładu. Tą inwestycję realizujemy w roku dwudziestym czwartym i kończymy w dwudziestym piątym. Więc te, że się tak kolokwialnie wyrażę, kobyły wymagają od nas bardzo dużej pracy, ale dają jeszcze więcej satysfakcji, bo to faktycznie inwestycje, na które czekaliśmy jako samorząd wiele, wiele lat.
No ale gdyby nie te środki zewnętrzne, ale też pomoc samorządu Mazowsza, to z pewnością pewnie tyle by się nie działo na terenie gminy Zbuczyn, bo sporo się dzieje, bo i Młodzieżowa Rada Gminy Zbuczyn działa i koła gospodyń wiejskich mają takie, taką swoją przestrzeń, świetlice wiejskie, ochotnicze straże pożarne też wiem, że taką pomoc otrzymują. Właśnie jak to wygląda?
Tak, to najpierw się odniosę do, do tych jeszcze dotacji z Urzędu Marszałkowskiego, bo wymieniłem dotacje polskie, które pozyskaliśmy w ubiegłym roku, a, a w dwudziestym czwartym były realizowane i będą realizowane w dwudziestym piątym. Natomiast i polski rząd, czy Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, czy inne inwestycje, które realizowaliśmy w ramach programów rządowych, tych środków było bardzo dużo. Mam nadzieję, że ten rząd, który teraz jest, uruchomi te ścieżki tak szerok, szerokim strumieniem dla samorządów, bo my tego bardzo potrzebujemy. Przed nami, przed każdym samorządem Wiele inwestycji, też takich strategicznych, jak nowe stacje uzdatniania wody, nowe sieci kanalizacyjne. Bez względu na to, czy to jest mały, niewielki samorząd, czy, czy gmina Siedlce w powiecie siedleckim, to, to wszyscy mamy przed sobą duże wyzwanie inwestycyjne. Ale ch- chciałbym podkreślić to, że właśnie Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego też oprócz polskiego rządu przekazuje nam bardzo dużo środków i to zarówno na inwestycje, jak i na te sprawy miękkie, więc mam ogromną satysfakcję, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym dzięki wsparciu samorządu województwa mazowieckiego, i tutaj zawsze podkreślam, że na ręce pani marszałek Orzełowskiej składam podziękowania, bo to ona jest tutaj przedstawicielem na, na naszym terenie, mogliśmy zrealizować choćby dwa boiska przyszkolne, wielofunkcyjne. To jest dwa razy po pół miliona złotych w tym roku. To jest rewelacyjna dla nas sytuacja, bo to są, to jest infrastruktura sportowa, z której korzystają nie tylko dzieci w ramach zajęć szkolnych, ale całe społeczności dookoła. W Borkach Kosach to nie tylko mieszkańcy gminy Zbuczna, ale również mieszkańcy gminy Wiśniew. Więc to tutaj mamy bardzo dużo satysfakcji z różnych projektów, drogi, stawy. Tego było naprawdę bardzo dużo. I samorząd województwa mazowieckiego wspiera nas bardzo mocno i, i, i za to jestem wdzięczny, ale też nie zapomina właśnie o tych projektach miękkich, które są bardzo ważne z punktu widzenia wspólnoty, wspólnoty społecznej. Na terenie gminy Zbuczyn, ja to podkreślam, organizacji jest coraz więcej. Ja się zastanawiam, kiedy przestaną się zakładać, bo choćby w tym roku też powstały nowe koła gospodyń wiejskich, więc będzie ich już łącznie dwadzieścia trzy. Mamy osiem straży pożarnych.
To sporo tych kół gospodyń wiejskich rzeczywiście.
Tak. I, i kilkadziesiąt stowarzyszeń, fundacji, więc łącznie mamy ponad sto organizacji pozarządowych aktywnych. Więc to jest bardzo dużo, bardzo duże zaangażowanie. Te organizacje pozyskują swoje środki, pozyskują środki na wsparcie, na wyposażenie świetlic wiejskich choćby, więc to jest też wsparcie dla samorządu. Więc y, y, wspomniana przez panią redaktor Młodzieżowa Rada Gminy czy Rada Seniora, tam też są instrumenty w samorządzie województwa na wsparcie takich inicjatyw. Więc y, to, co y, kosztuje, czyli jakiś wyjazd szkoleniowy, czyli jakaś integracja, y, jakieś spotkanie z ekspertem, to wszystko mamy sfinansowane z samorządu województwa, więc my jako y, samorząd dajemy właściwie tylko siebie, swoją pracę w relacjach z Młodzieżową Radą, czy z Radą Seniora, czy z Uniwersytetem Trzeciego Wieku, czy z innymi formami właśnie takiego wsparcia dialogu obywatelskiego na poziomie lokalnym. Te inwestycje są bardzo ważne. Bardzo ważne są wsparcia imprez przeróżnych. One, tak, tak.
No, sporo tych imprez w tym roku było, bo to są wydarzenia sportowe, kulturalne.
One,
Teraz ten cykl spotkań z takimi ludźmi, z różnymi pasjami, zainteresowaniami, to też pewnie tych mieszkańców w jakiś sposób łączy i interesuje.
tak, tych działań faktycznie na terenie gminy Zbuczyn jest bardzo dużo i pewnie nie byłoby tak przyjemnej rozmowy, gdybym musiał mówić, jak dużo środków z budżetu musimy na to wydawać i jak dużo musimy ciąć, nie mając na wkłady własne, na inwestycje. A tutaj właśnie ze wsparciem samorządu województwa mazowieckiego, ale też polskiego rządu, bo tutaj te dotacje płyną i z ministerstw, i z samorządu województwa, i ze starostwa powiatowego. Faktycznie można wiele zrealizować, a czasem te inicjatywy takie społeczne są obśmiewane, czasem są krytykowane, że nie ma na drogę, a jest na, na zaproszenie dużego, znanego zespołu, który przyjeżdża i w ramach Dni Gminy daje nam koncert. Ale to też jest ważne, to też buduje wspólnotę, to też buduje więzi, relacje na poziomie lokalnym. To wszystko musi być zrównoważone.
No i tak jest. Jeżeli chodzi o gminę Zbuczyn, mam wrażenie, że ta gmina inwestuje, tam jest poprawa infrastruktury, ale też to życie kulturalne, artystyczne, sportowe, ono rzeczywiście, ono tętni.
Tak, no taką mamy społeczność, więc mam ogromną satysfakcję, że y, mogę temu wszystkiemu w jakiś tam sposób szefować. Y, ale mamy naprawdę ludzi pracowitych, kreatywnych y, i to nie jest tak, że ja tutaj przed kamerami schlebiam y, mieszkańcom gminy Zbuczyn, ale faktycznie jest tak, że tych działalności, jak się przejeżdża przez gminę Zbuczyn, to przy tej trasie dawnej dwójce, tych magazynów, tych, tych przeróżnych firm, które powstają, jest bardzo dużo. To są miejsca pracy, to są podatki, to są wpływy do budżetu, stąd to są nasi sponsorzy przeróżnych wydarzeń, sponsorzy naszych klubów sportowych, naszych dni gminy i tak dalej, półmaratonu zbuckiego, więc to się wszystko fajnie kręci i samorząd jest od tego, aby nie przeszkadzać, a w miarę możliwości wspierać.
Panie wójcie, a co by się jeszcze w, tym, w tej gminie Zbuczyn przydało, czego nie ma Pana oczekiwania, może jakieś marzenie do zrealizowania?
Znaczy na pewno w rozwoju gminy będzie ważna autostrada. I to, czego nie ma, a co powinno być, to na pewno musimy bardzo mocno popracować, już pracujemy nad rozwojem inwestycyjnym gminy wyrozumianym w takim sensie, że musimy przygotować tereny inwestycyjne. To są potężne inwestycje, bo te działki, o których myślimy, trzeba znaleźć, żeby, bo mamy niestety te tereny rozdrobnione, więc trzeba się, brzydko mówiąc, dogadywać z rolnikami, trzeba je uzbroić, tego nie widać. Więc myślę, że mogą być kłopoty też takie W dogadaniu się wewnątrz rady czy, czy, czy z mieszkańcami, dlaczego nie robimy tutaj drogi, a uzbrajamy tereny. Na razie jeszcze nie widać tych podatków, a my tam musimy inwestować. Składamy wniosek o dofinansowanie na dojazd do tych terenów inwestycyjnych, a nie w innym miejscu, gdzie ludzie od kilkudziesięciu lat proszą wójta o drogę, bo, bo po prostu tam mieszkają i, i cały czas jeżdżą po drodze nieutwardzonej. Więc to są dylematy, ale no, tutaj, żeby myśleć o rozwoju, trzeba inwestować i trzeba podejmować też niepopularne decyzje. Roz-, uczymy się od najlepszych. Byliśmy z radnymi, z przedstawicielami urzędu w Brześciu Kujawskim, który wykorzystał swój czas i nową autostradę i, i dużo lepiej niż inne samorządy e, dzisiaj stoi e, finansowo, właśnie dlatego, że, że w pewnym momencie e, o tym myślał, jak wykorzystać potencjał, jakim jest autostrada. A u nas nie, niedaleko, bo w Łukowisku, kilka kilometrów od granicy gminy Zbuczyn, będzie jeden z największych węzłów komunikacyjnych w tej części Europy, czyli skrzyżowanie S dziewiętnaście z krajową dwójką. To wymaga od nas takiego y, cierpliwego, uważnego podejścia do, do potrzeb inwestorów, którzy myślą o tym, żeby wykorzystać ten tutaj nasz potencjał. I myślę, że tutaj te samorządy, które są wzdłuż budowanych dróg przez Generalną Dyrekcję, mają bardzo dużo pracy, aby wykorzystać te możliwości. I my tak też działamy.
Na pewno się wszystko uda. Wiadomo, że żeby był sukces, musi być też ta ciężka praca. A jeżeli chodzi o mieszkańców, czy jest zainteresowanie tą gminą? Rzeczywiście troszkę więcej tych mieszkańców nowych przybywa, budują się, osiedlają ci nowi?
Na szczęście nie ubywa.
Nie ubywa.
Od wielu, wielu lat mamy dokładnie taką samą liczbę mieszkańców, czyli dziesięć tysięcy dwieście, około sto pięćdziesiąt, dziesięć, dwieście pięćdziesiąt. Ale to jest także wschód gminy, czyli w kierunku Terespola od Zbuczyna. Te miejscowości faktycznie, można powiedzieć, brzydkie słowo, wymierają, no nie wymierają, wyludniają się. Nieznacznie, ale tak jest. Natomiast przybywa mieszkańców w miejscowościach w Zbuczynie i w miejscowościach na zachód w kierunku Siedlec. To jest zupełnie normalne, że każdy chce być blisko tych dużych ośrodków, ale my podkreślamy, że gmina Zbuczyn jest gminą dobrą do życia, bo generalnie wszelkie usługi są realizowane i w Zbuczynie.
No Siedlec też jest niedaleko.
Począwszy do Siedlec jest niedaleko, jest Brzeska, która jest drożna, można powiedzieć, więc dojazd do centrum Zbuczyna, dojazd do centrum Siedlec ze Zbuczyna, gdzie jest powiedzmy tam piętnaście kilometrów do centrum, z centrum Zbuczyna, może nawet mniej, może ze trzynaście, to jest dużo bliżej niż trzynaście kilometrów z innych stron, jak chodzi o inne wjazdy do Siedlec. Więc widzimy, tutaj jest zainteresowanie, jest dużo wuzetek wydawanych, również na działalności gospodarcze, więc Myślę, że jeżeli nic na zewnątrz się złego nie wydarzy, to przed gminą Zbuczyn jest ciekawa przyszłość. Zresztą teraz opracowujemy strategię rozwoju gminy, więc też tam analizowaliśmy, bardzo dużo pracy włożyliśmy w przygotowanie diagnozy. I te dane diagnostyczne napawają optymizmem. Oczywiście chcemy tam dołożyć jeszcze od siebie energię. Mówimy o tym, że chcemy realizować usługi społeczne na jak najwyższym poziomie. Co ciekawe, likwidujemy G O P S z początkiem przyszłego roku. Nie będzie ośrodka pomocy społecznej, tworzymy Centrum Usług Społecznych jako jeden z niewielu samorządów w Polsce, a pierwszy w tym regionie. To zupełnie nowe podejście do usług społecznych. Chętnie o tym opowiem, jeżeli jest przestrzeń ku temu.
To, to właśnie, ale to, to pewnie sporo czasu, ale to, to jest, ta różnica jest spora, to
Różnica początkowo nie będzie zauważona. Nie chcemy też mieszkańców straszyć, bo są podopieczni ośrodka pomocy społecznej, ale różnica jest kolosalna. Przede wszystkim usługi są, będą proponowane do wszystkich, nie tylko do klientów ośrodka pomocy społecznej. Częściowo usługi będą odpłatne. To wszystko idzie w tym kierunku, że prawdopodobnie niedługo w ogóle nie będzie ośrodków pomocy społecznej, będą właśnie centra usług społecznych. Świat się zmienia. Ośrodki pomocy społecznej w znacznej mierze wyczerpały swój potencjał. One były wymyślone wtedy, kiedy było potężne bezrobocie, były zmiany strukturalne, lata dziewięćdziesiąte i tych, którzy tracili pracę, trzeba było ich w jakiś sposób ochronić. Dziś już to nie jest wyzwanie. Osób, które korzystają z ośrodków pomocy tradycyjnie rozumianych, jest coraz mniej. Ośrodki pomocy społecznej wchodzą w nowe tematy. My mamy świetny ośrodek pomocy społecznej, naprawdę bardzo chwalę za to, że wchodzą w usługi asystenckie, w przeróżne formy wsparcia, w projekty związane z przeróżnymi usługami społecznymi finansowanymi ze środków państwowych, unijnych, zdecydowanie tak.
czyli możliwości jest więcej i, i dróg takich dotarcia.
I w pewnym momencie okazuje się, że tak naprawdę my chcemy realizować usługi społeczne na jak najwyższym poziomie. Usługi dla młodzieży, dzieci młodzieży, usługi dla seniorów. Taką usługą może być choćby klub seniora. My mamy kluby seniora takie nieformalne, ale jeżeli mówimy o tym, że chcemy faktycznie przyjrzeć się wsparciu seniorów i chcemy wyjść ze Zbuczyna, gdzie jest świetnie działający Uniwersytet Trzeciego Wieku, gdzie jest Rada Seniora i gdzie jest bardzo dużo spotkań i bardzo duża oferta, ale widzimy, że są seniorzy w sąsiednich miejscowościach, którzy są po prostu samotni. I teraz stworzenie dla nich jakiejś oferty, żeby Raz na jakiś czas, kilka razy w tygodniu, wyszli na kilka godzin, zwyczajnie spotkali się ze sobą, żeby zaprosić im kogoś z obszaru kultury, czy, no, czy kulinariów, czegokolwiek.
Żeby zająć się nimi po prostu.
Tak, to jest już, to już jest, trzeba podejść do tego systemowo, bo to, co robią koła gospodyń, jest szlachetne i piękne i jest super, ale to jednak jest od akcji do akcji i to nie jest w sposób taki codzienny, tak, tak, tak.
To nie jest takie codzienne, to jest takie okazjonalne.
Więc myślimy o tym, że taką usługę dla seniorów, tak, różne usługi dla seniorów musimy stworzyć. Czy, czy no, dla osób dorosłych usługi też są, muszą być realizowane w obszarze przeróżnym kultury, zabezpieczenia społecznego. I są narzędzia na zewnątrz, aby, aby nam sfinansować usługi społeczne. Jest taki duży projekt, też zachęcam do tego, żeby z tego korzystać. To jest premia społeczna, więc państwo chętnie wspiera, czy ze środków unijnych, czy, czy polskich, samorządy, które rozwijają usługi społeczne na swoim terenie, dają dofinansowania. Czyli my opłacamy te usługi, a podmiot zewnętrzny nam zwraca część. To jest rewelacja. Uważamy, że to jest przyszłość też z tego względu, że jeżeli będziemy mieli usługi społeczne realizowane na jak najwyższym poziomie, od najmłodszych, czyli od żłobka, mamy żłobek, prywatny, ale świetnie funkcjonujący, rozwija się, później dobra szkoła, później usługi, tak oczywiście, później usługi dla osób dorosłych, przeróżne, po seniorów, gdzie to wsparcie jest, niekoniecznie w formie dziennej, stacjonarnej, ale też, bo dlaczego nie, myślimy o rodzinnym domu pomocy, to w takim samorządzie po prostu dobrze jest żyć i chcemy się też pokazywać w taki sposób, że warto jest zamieszkać w gminie Zbuczyn, ponieważ te usługi nie tylko w Zbuczynie, ale w całej gminie są po prostu dobrze ogarnięte, że się tak brzydko wyrażę.
Przedszkole już też. Mhm.
I uważamy, że to może być nasza przewaga konkurencyjna względem innych samorządów. Dodatkowa sprawa, jak chodzi o naszą przyszłość, to bardzo mocno podkreślamy, że jesteśmy samorządem rolniczym, wiejskim i to też chcemy rozwijać. To jest drugi cel naszej strategii. Więc to na pewno już nie mam czasu o tym dłużej opowiadać, ale to są takie wyzwania, o których myślimy już w perspektywie kilkuletniej. I plan ogólny, czyli kwestia zagospodarowania naszej przestrzeni, to jest duże wyzwanie, które mamy w roku dwudziestym piątym i kolejnym, ale to myślę, że to wszystkie samorządy stoją przed tym ogromnym wyzwaniem, bo y, mamy nową ustawę, musimy się tego stosować. Y, niestety dla nas samorządy będą miały coraz mniej do powiedzenia, coraz więcej ustawa nam mówi, y, jak, gdzie ma być y, Strefa do zamieszkania, strefa do prowadzenia usług i tak dalej.
Mhm.
Szkoda, bo coraz mniej samorządów w samorządzie.
Gmina Zbuczyn, jak widzimy, pięknie się rozwija i to na pewno jest zasługa też Pana, to z pewnością, ale też tych pracowników, całej społeczności, bo oni tak pięknie pracują na ten sukces. Koniec roku świetny moment, żeby podziękować, życzyć wszystkiego najlepszego na ten kolejny rok, bo ja w imieniu całej redakcji również życzę Panu, żeby ten kolejny rok był jeszcze lepszy, jeszcze więcej inwestycji się udało zrealizować. No i sukcesów, Panie Wójcie.
Jasne, ja mam nadzieję, że z tej rozmowy nie wynika, że to moja zasługa, bo to ja cały czas podkreślam, to oczywiście to nie jest jakaś fałszywa skromność.
Nie, oczywiście, że nie.
Myślę, że w ogóle jak obserwuję też samorządowców, my, my wójtów, burmistrzów, my mamy świadomość, że to jest bardzo ciężka praca i coraz cięższa, bo biurokracja niestety nas bardzo ogranicza i zmusza do zatrudniania kolejnych osób w urzędzie. To nie jest właściwy kierunek, ale nie komentując tego, pracy jest bardzo dużo i tutaj sam wójt oczywiście to jedynie może wyznaczać kierunki i to powinien uważnie słuchać, co mają do powiedzenia urzędnicy, yy, współpracownicy, działacze organizacji, przedsiębiorcy i generalnie mieszkańcy. Więc yy, mam nadzieję, że, yy, że to oni też mogą się wyrazić o mnie, że ja ich słucham i, i że ich doceniam, bo faktycznie tak wewnętrznie czuję, że mam dobrych współpracowników, to, że mam wspaniałych partnerów w społecznościach, to, to podkreślałem dzisiaj. Koniec roku faktycznie jest takim momentem, że e, trzeba podsumowywać i, i dziękować. I ja oczywiście mieszkańcom gminy Zbuczyn za, za aktywność, za współpracę swoim współpracownikom naprawdę serdecznie dziękuję. Jeżeli uważacie, że to jest dobry rok, to z całą pewnością to jest Państwa, Wasza zasługa.
Proszę nie być takim skromnym, również Pana zasługę. Ja bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę, za spotkanie, za to podsumowanie. Życzę, żeby kolejny rok to były kolejne sukcesy na koncie gminy. A Państwu przypomnę, że moim i Państwa gościem był Pan Hubert Pasiak, wójt gminy Zbuczyn.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Dziękuję bardzo.